I wystartowały. Przez moment Veto, ale tam już Czarniż poszedł na prowadzenie. Czarniż zdecydowanie na pierwszym miejscu, na drugim Spectacor. Dalej Martyna, tam jest również Mackenzie Spiers. Na ostatniej pozycji Hope Dream. A tutaj Czarniż. Czarniż nie oddaje prowadzenia, cały czas jest pierwszy. Na drugiej pozycji tam razem Spectacor. Jest tam również Martyna przy wewnętrznej. To jest czołówka, za nimi Veto, za Veto Indian Sally Kid i z tyłu Hope Dream. Troszeczkę tutaj wyrzuciło Spectacora, ale on walczy cały czas o prowadzenie. Czarniż, jest tam także Martyna, jest Veto przy kanacie, a zupełnie przy wewnętrznej Mackenzie Spiers. Ale na razie Veto, Veto, Czarniż, Spectacor. To jest czołówka. Veto utrzymuje prowadzenie dwieście metrów przed celownikiem. Dobrze tutaj finiszuje Spectacor polem i także jeszcze lepiej Hope Dream. Hope Dream za chwilę będzie atakować Veto. Czy dała radę? Chyba nie, chyba wygrał Veto, druga Hope Dream. Dalej walczący z nią Spectacor na trzeciej pozycji.